Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj się witam z Wami z tego miejsca, z widokiem właśnie na choinkę. Jeszcze jej nie odpaliłam, zaraz będę ją odpalała. Ale zanim to, pewnie jakieś małe zakupy. Zaraz sobie pójdę do sklepu i dzisiaj chcę, wiecie co zrobić? Zupę grzybową. Mam trochę pieczarek i jeszcze mi została tam marchewka, pietruszka, takie wiecie, resztki. I pomyślałam, że to będzie chyba najlepszy czas, najlepszy moment, żeby się za coś takiego wziąć. Poza tym ja naprawdę powiem Wam, że w tym okresie jesienno-zimowym lubię grzyby. Pokazywałam Wam, jak przygotowuję risotto z borowikami albo maślakami. Już nawet nie wiem, co to były za gatunki, bo one chyba były wymieszane. Ja je kupowałam w Carrefourze i powiem Wam, że tak naprawdę no, smak grzybów zawsze mi się kojarzy właśnie z tym okresem jesienno-zimowym, ze świętami. Czy to są pieczarki, czy to są jakiekolwiek inne grzyby leśne, zawsze mam takie po prostu wspomnienia. Dajcie mi znak, czy Wy macie podobnie, czy raczej dla Was to nie ma znaczenia, czy to jest lato, czy zima, czy jesień. Po prostu lubicie albo wręcz przeciwnie, nie lubicie grzybów. Dobrze, kochani, ja na tę chwilę kończę. Was oczywiście zapraszam do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
Moi drodzy, właśnie odebrałam przesyłkę, bo kurier zostawił sąsiadki, więc zaraz Wam pokażę, co zamówiłam. A wiecie, że takie rzeczy kupuję dość często na Allegro. I tutaj znów przypominam Wam o stronie tipli. Jest na dole w opisie u mnie, więc skorzystajcie sobie z tego linku, bo możecie mieć zwrot pieniędzy za Wasze zakupy. Są i one. Zrobiłam sobie, słuchajcie, zapas płynów do płukania Cocolino. Tutaj mam, co my tutaj mamy? To jest wersja niemiecka, wiecie?
Orchidea. Tutaj mamy wersję jakichś czerwonych owoców. Tutaj mamy bergamotka. Tutaj mamy tuberoza i kwiat wanilii. I ostatnie to mamy paczula. O Boże, nie wiem, czy Wy dobrze widzicie. Paczula i nie wiem, coś jeszcze. W każdym razie 5 takich opakowań kosztowało mnie chyba 60 zł, 50 zł z groszami, więc myślę, że się opłaca, a to jest pojemność ile? 1,5 chyba litra, z tego co ja pamiętam. O tak, przecież tu jest napisane 1450 ml. No, więc jeżeli chodzi o płyny do płukania, to jestem już zabezpieczona.
That time of year has come around again. Good on somebody.
Wiecie co, znalazłam właśnie w lodówce całe opakowanie pieczarek i mam tutaj ostatnią marchewkę i pietruszkę. Będę musiała sobie zrobić nowe zakupy. Cebulę, śmietankę, tutaj mam koperek i mam jeszcze tutaj kaszę gryczaną. Pomyślałam sobie, że zrobię sobie taką zupę pieczarkową, ale to wszystko zrobię w blenderze, łącznie z cebulką, przesmażę te wszystkie rzeczy, łącznie też z kaszą gryczaną i to mi się tak fajnie poddusi, udusi, zaleję wodą, dodam troszeczkę śmietanki 18% i będzie taka zupka bardziej, może nie przecierowa, to też nie będzie krem, będą cząstki pieczarek, ale będą takie no po prostu zmiksowane w tym moim blenderze. No zobaczymy. Pierwszy raz będę robiła taką zupkę, może inaczej, nie pierwszy raz pieczarkową, ale pierwszy raz chyba w takiej wersji, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie. Także trzymajcie kciuki, a ja biorę się do pracy.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
A zupka tak wygląda, dosłownie po godzince chyba gotowania. Ja ją doprawiłam jeszcze solą, pieprzem i dałam estragon. Nie wiem, czy wiecie, ale grzyby bardzo lubią estragon, więc jak najbardziej tutaj dałam taką porządną łyżkę, nie łyżeczkę, a łyżkę. O, tu możecie zobaczyć, jeszcze liście laurowe dodałam, więc jak najbardziej powiem Wam, że to będzie cudowny smak. Dałam troszkę za dużo kaszy, bo się zrobiła mi za gęsta, ale nic, spokojnie. Teraz będziemy dodawać śmietanę, bo już wszystko praktycznie mi się... O, ale zaparowało, przepraszam Was, praktycznie już mi się wszystko ugotowało, więc teraz tylko śmietanka 18%. Wiem, że tego jedną ręką nie zrobię. Póki co, moi drodzy, wyłączam kamerę i zalewam to wszystko śmietanką. I na koniec oczywiście dodam koperek.
Już mam pokrojone, czeka tylko na użycie, ale powiem Wam, że pachnie obłędnie. Jeżeli lubicie grzybową, to myślę, że taka wersja z całą pewnością Wam zasmakuje. Oczywiście możecie do tego dodać ziemniaczków zamiast kaszy gryczanej. Możecie te ziemniaki również wziąć i przesmażyć, też będą bardzo dobre. Póki co, powiem Wam szczerze, jestem bardzo z tej zupki zadowolona. I przepraszam, ale jakąś alergię dostałam, więc no wybaczcie, mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze rozumieli, pomimo tego, że mówię przez nos. Zobaczcie, i tak prezentuje się ta zupa grzybowa. Tutaj zrobiłam przepyszną taką grzankę z serem kozim. Oczywiście możecie zrobić bez grzanki, możecie zrobić grzankę na przykład z jakimś innym serem pleśniowym, do wyboru, do koloru, jak tylko lubicie, jak tylko Wam smakuje. Także moi drodzy, ja zabieram się za moje jedzonko, życzę Wam smacznego, jeżeli coś jecie i myślę, że jeszcze dzisiaj się usłyszymy. No i spójrzcie, mamy wieczór i zrobiło nam się biało. Śnieżek, jak możecie zobaczyć tutaj w świetle lampy, że cały czas pruszy, więc myślę, że święta powinny być białe. I co, kochani, myślę, że będziemy już kończyli tego vloga. Ja sobie na koniec dnia przygotowałam wodę z octem jabłkowym. Mówiłam Wam, że od dłuższego czasu piję i bardzo, ale to bardzo dobrze mi ta mieszanka robi. Tak, no nawet mogłabym powiedzieć, że wycisza mój organizm. I staram się tak co drugi dzień pić, oczywiście nie codziennie, ale co drugi dzień i mi to naprawdę bardzo fajnie wychodzi. Zupka wyszła przepyszna, naprawdę, zróbcie ją sobie i jeżeli ją zrobicie, koniecznie dajcie mi znak albo nawet oznaczcie mnie na Instagramie, będzie mi bardzo miło. I tak jak powiedziałam Wam na początku, czekam na Wasze opinie na temat właśnie grzybów, jak to u Was jest, czy w ogóle jesteście też takimi fanami grzybowych dań, czy raczej niekoniecznie, bo wiem, że też zdania mogą być podzielone, zresztą u mnie w rodzinie też były podzielone, bo były osoby, które bardziej na przykład wolały zupę rybną, aniżeli zupę grzybową. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam pięknie. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj w tym vlogu, również w tym vlogowym grudniu, mnóstwo takich ciekawych inspiracji, że przede wszystkim to, na czym zawsze mi też zależy, o czym zawsze Wam powtarzam, że macie ten czas, tę chwilę dla siebie, takiego relaksu, wyciszenia, czy to po całym dniu, czy nawet na rozpoczęcie dnia, bo wiem, że o różnych porach oglądacie moje filmy. A dla wszystkich oczywiście nowo przybyłych na mój kanał przypominam, że moje filmy ukazują się 3 razy w tygodniu, w środy, w piątki i w niedzielę, w środy i w piątki o godzinie 21, natomiast w niedzielę o 7 rano. Jeżeli chodzi o zakres tematyczny środowy, to jest taki typowy pogadankowy, zakupowy, Tam też znajdziecie serię Otulona zapachem odnośnie świec, będą też różnego rodzaju perfumy, ale też będzie się pojawiała co jakiś czas seria Kuchnia Wrze, w których będę Wam starała się przemycać fajne, takie i nietrudne, nieskomplikowane przepisy, żebyście również mogli je sobie odtwarzać po prostu u siebie. Wiem, że dużo osób korzysta z tych przepisów, co mnie bardzo cieszy. Czasem Wam te przepisy pokazuję we vlogach, bo wiem, że tak też jest mnie prościej i łatwiej, ale wiem, że później macie problem, żeby odnaleźć taki przepis, dlatego też pod tym kątem stworzyłam tę serię Kuchnia Wrze. Natomiast jeżeli chodzi o piątek i niedzielę, to są takie już typowe vlogi, czyli to, co teraz też mieliście w tym vlogowym grudniu, taki przedsmak tego, jak to u mnie na kanale wygląda. Dobrze, kochani, nie przegaduję. Jeszcze raz bardzo, to bardzo Wam dziękuję. Przytulam Was najmocniej jak zawsze. No i co? Do następnego. Ciao!